Tego zespołu też również poseł Konfederacji Robert Winnicki. Spotykamy się dzisiaj, ponieważ chcielibyśmy zaapelować w bardzo ważnej sprawie. Chcielibyśmy zaapelować o zaprzestanie rozdzielaniu dzieci wczesno urodzonych i dzieci, które znajdują się na intensywnej terapii, od ich rodziców. Jesteśmy świadkami strasznych sytuacji, sytuacji, w których na przykład mama z Łodzi nie zostaje wpuszczona do swojego umierającego dziecka, nie ma możliwości pożegnania się z tym dzieckiem, pomimo tego, że zarówno ona, jak i jej mąż mają negatywne testy na COVID. Kolejna sytuacja, mama z Gdańska, która nie widziała swojego wczesno urodzonego dziecka, malutkiego wcześniaka od porodu, który był ponad 6 tygodni temu. Nie ma tak naprawdę żadnych procedur, które usprawiedliwiają takie zachowanie. Widzimy przykłady szpitali w Polsce, które z powodzeniem realizują taką terapię, bo w przypadku dzieci wczesno urodzonych i kontakt z rodzicami to tak naprawdę nie jest tylko przyjemność, to jest wręcz terapia dla takich dzieci. Widzimy, że szpitale to realizują, a pomimo tego widzimy przykłady w Polsce szpitali, które nie są w stanie poradzić sobie ze swoją strukturą organizacyjną, nie są w stanie zagwarantować tak naprawdę podstawowych praw dla swoich pacjentów. Czyli tak naprawdę ten brak możliwości to jest tylko organizacyjny problem szpitala i spotykamy się tutaj dzisiaj, żeby zaapelować, żeby wesprzeć mamę w apelu i zaapelować właśnie o to, żeby szpitale zaprzestały takich procedur. I teraz prosiłabym o zabranie głosu przewodniczącego zespołu posła Jakuba Kulesza.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, małe sprostowanie, my nie apelujemy, my żądamy. Żądamy, żeby przywrócić normalność w Polsce. Mamy zapaść służby systemu ochrony zdrowia, mamy ogromny bałagan w Ministerstwie Zdrowia i to się przekłada na, podkreślam, niektóre szpitale, które wykorzystują fakt pandemii, fakt choroby COVID do tego, by pójść na łatwiznę i łamać prawa pacjenta. W całej Polsce mamy dramaty rodzin, mamy dramaty dzieci oddzielanych od matek, dzieci wcześniaków, mamy dramaty matek oddzielanych od dzieci. Dochodzi do sytuacji, w której matka musiała przeżyć sytuację przyjścia wcześniejszego na świat jej dziecka. To dziecko jest oddzielone od tej matki przez 7 miesięcy, nie może się z matką zobaczyć, a wówczas najbardziej potrzebuje kontaktu fizycznego, głosu swojej matki, do którego było przyzwyczajone. A później to dziecko umiera i matka nie może nawet tego dziecka pożegnać. Wprost te szpitale, z którymi zgłaszałem się między innymi do mojego biura poselskiego rodzice. Mamy kilkadziesiąt takich zgłoszeń w całej Polsce. Dwa szpitale w Łodzi, Szpitale w Krakowie, w Katowicach, w Zabrzu, w Opolu, w Bielsko-Białej. To są tylko przykłady niektórych szpitali, które wykorzystują pandemię do łamania praw pacjenta. Lekceważona jest kwestia związana ze stresem poporodowym i z depresją poporodową. To jest bardzo poważna sprawa, która prowadzi w Polsce do wielu dramatów, który bez odpowiedniej opieki matka, wpadając w taką depresję, może spowodować ogromne, ogromne katastrofy. I my te problemy pogłębiamy, łamiąc prawa pacjenta, oddzielając zwłaszcza wcześniaki od matek. To jest przykład niektórych szpitali, ponieważ inne szpitale pokazały, że wystarczy wdrożyć odpowiednie procedury, nie trzeba iść na łatwiznę, nie trzeba zakazywać kontaktu, nie trzeba separować na długie miesiące dzieci od matek, że można zrobić to po ludzku. Nasze stanowisko, o które będziemy walczyć bezpośrednio w każdym poszczególnym szpitalu, z którym zgłoszą się do nas rodzice, w ramach Parlamentarnego Zespołu do Spraw Opieki Okołoporodowej, podzielają też fachowe organizacje. Między innymi Fundacja Koalicja dla Wcześniaka przestrzega: taka separacja może skutkować długotrwałymi problemami zdrowotnymi i rozwojowymi u noworodków oraz wpływać na zdrowie psychiczne rodziców. Co więcej, ta fundacja prowadzi kampanię Zero Separacji Mama u wcześniaka. Co więcej, ta kampania została poparta przez szereg organizacji, między innymi Polskie Towarzystwo Neonatologiczne, Polskie Towarzystwo Ginekologiczne i Położników, Polskie Towarzystwo Medycyny Perinatalnej oraz krajowych konsultantów w dziedzinie neonatologii, pediatrii i perinatologii. Szanowni Państwo, to są naukowe stanowiska, z których wynika jasno, że nie tylko szpitale mogą nie rozdzielać, ale jeszcze szpitale nie mogą rozdzielać, bo to jest łamanie praw pacjentów. My domagamy się od wszystkich szpitali, i tych wymienionych przeze mnie, i wszystkich, które jeszcze nie zostały zgłoszone, by zaprzestały tego procederu, bo robią ogromną krzywdę rodzinom, matkom, dzieciom. Będziemy w tej sprawie apelować, dopominać się bezpośrednio w szpitalach, interweniować w ramach interwencji poselskiej. Zorganizujemy także posiedzenie zespołu parlamentarnego w przyszłym tygodniu, wprawdzie nie tutaj w Sejmie, bo jest zakaz, ale poza Sejmem, gdzie razem z organizacjami pozarządowymi, z którymi współpracujemy, będziemy walczyć o prawa rodziców, prawa pacjentów. Proszę o zabranie głosu członka wiceprzewodniczącego zespołu, posła Roberta Winnickiego.
Szanowni Państwo, jest to sprawa kluczowa, jest to sprawa bardzo ważna. Tu nie chodzi o czyjś komfort, o czyjeś wyłącznie lepsze czy gorsze samopoczucie. W pierwszych miesiącach życia decyduje się naprawdę ogromna, ogromna większość przyszłych problemów lub zdrowia emocjonalnego, psychicznego dziecka w późniejszym rozwoju. Jako ojciec również dwójki dzieci, dwójki małych dzieci, z czego jako ojciec, który uczestniczył, był przy porodach, w tym jednym z bardzo ciężkim przebiegiem. Jako ojciec dziecka, które nie było wcześniakiem i tylko dobę spędziło, można powiedzieć, tylko dobę spędziło na intensywnej terapii, wiem, jak bardzo obecność rodzica, jak bardzo sam fakt, że można nawet palec podać do podtrzymania dziecku, żeby chwyciło i żeby czuło bliskość drugiego człowieka, żeby czuło bliskość ojca czy matki, jak bardzo jest ważna. Jak bardzo jest ważna w przyszłym rozwoju psychoemocjonalnym tego dziecka. Dlatego apelujemy bardzo gorąco i żądamy tego. Żądamy tego, żeby nie rozdzielać dzieci od rodziców, żeby umożliwić rodzicom stały kontakt z dziećmi, ponieważ ma to fundamentalny wpływ na ich przyszły rozwój, na ich zdrowie. W przypadku również dzieci śmiertelnie chorych czy bardzo ciężko chorych, bo i takie przypadki się zdarzają. Jest to niezwykle ważne ze względu na zdrowie psychiczne również rodziców, żeby tę traumę, którą doświadczają związaną z chorobą dziecka, mogli w należyty sposób przejść, żeby mogli to dziecko w należyty sposób się tym dzieckiem zająć. To jest fundament. Nie mówmy o tym, że Polska jest państwem nowoczesnym, jeśli nie będziemy tych standardów gwarantowali w systemie opieki zdrowotnej. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeszcze taka prośba do rodziców z miast, których nie wymieniłem. Jeżeli są takie przypadki w innych miastach, bardzo prosimy o zgłaszanie. Będziemy w każdym przypadku interweniować. Mamy podstawę prawną. Szpital może się pytać, jaką my mamy podstawę prawną, ale to szpital nie ma podstawy prawnej, by łamać konstytucję, by łamać ustawę o prawach pacjenta, o Rzeczniku Praw Pacjenta, czy nawet Europejską Kartę Praw Dziecka. To jest łamanie prawa ze strony szpitali, a my tego prawa będziemy egzekwować, my jako posłowie w ramach naszych interwencji poselskich. Czy mają Państwo pytania? Dziękujemy bardzo za uwagę.